Sytuacja stała się poważna, tak dosłownie kilka minut temu powiedział na żywo na konferencji prasowej wiceminister zdrowia Waldemar Kraska, odnosząc się do najnowszej sytuacji epidemiologicznej w Polsce i tym, że pandemia koronawirusa wcale nie zwolniła, wręcz przeciwnie, dzisiejsze statystyki pokazują, że mamy absolutny rekord 1967 zachorowań w Polsce. Jeżeli chodzi o województwo zachodniopomorskie, ta sytuacja może wydawać się lepsza niż w dniach ostatnich, bowiem zachorowań dzisiaj było mniej, 58 w województwie i 18 w Szczecinie, ale niech was nie zwiodą te teoretycznie pozytywniejsze szczecińskie statystyki, bo na tej samej konferencji prasowej wiceminister zdrowia i minister zdrowia ogłosili, że Szczecin od soboty znajdzie się w żółtej strefie. Co to w praktyce będzie oznaczać? No dużo zmian i to zmian, które będą bezpośrednio wpływać na życie wszystkich mieszkańców naszego miasta. Na bieżąco portal wszczecinie.pl zbiera komentarze w tej właśnie sprawie, a naszym gościem spod Urzędu Miasta w Szczecinie jest rzecznik prasowy prezydenta Szczecina Łukasz Kolasa.
Dzień dobry, witam.
Panie rzeczniku, czy jest to informacja zaskakująca, że Szczecin znajduje się w żółtej strefie, biorąc pod uwagę fakt, że rzeczywiście te statystyki, które przytoczyłem przed momentem, nie wyglądają tak dramatycznie?
No przyznam, że jesteśmy troszkę zaskoczeni, tym bardziej, że do tej pory to trafianie na tą żółtą listę czy do tych zagrożonych miejsc raczej odbywało się, poprzedzone było pewną listą warunkową i takim ostrzeżeniem, tak to było nazywane. Natomiast Szczecin od razu trafił faktycznie do żółtej strefy bez żadnego ostrzeżenia, ale to jest oczywiście efekt liczby zachorowań. Przypomnę tylko, że jest stosowany przelicznik rządowy, który mówi o tym, że liczba zachorowań nie może być wyższa aniżeli 6 do 12 na 10 tysięcy mieszkańców. W Szczecinie w ciągu ostatnich 14 dni, bo taki okres jest brany pod uwagę, no, te zachorowania wzrosły do ponad już 200, mówię o ogólnej liczbie, stąd też widać, ministerstwo uznało, że już się kwalifikujemy do tego, żeby rzeczywiście trafić na żółtą strefę.
Co w praktyce, panie rzeczniku, będzie oznaczało wejście Szczecina do żółtej strefy? Jakich zmian możemy się spodziewać od soboty?
Ja myślę, że na teraz najważniejszą informacją to jest to, co powiedział pan wiceminister przed momentem dosłownie, czyli jeszcze teraz nie grozi nam noszenie maseczek w przestrzeni publicznej, tak jak mieliśmy to na początku pandemii. Wtedy cały kraj musiał nosić maseczki również na ulicy. Dzisiaj strefy żółte nie muszą, a przypomnę, że czerwone strefy taki obowiązek już mają. Były takie zapowiedzi, że będą te kryteria zaostrzane, natomiast pan wiceminister poinformował, że tak naprawdę te obostrzenia wejdą prawdopodobnie w połowie października, czyli dla mieszkańców na teraz no tego najbardziej przykrego, wydaje się, nakazu noszenia maseczek również na ulicy nie będzie. No natomiast ma to związek, ma choćby to znaczenie, jeżeli chodzi o nasze imprezy różnego rodzaju, które organizujemy, czy instytucje kultury, czy również wydarzenia sportowe. Tam już jest określona liczba w procentach, 25% publiczności może być choćby na stadionach, w halach sportowych. Również wydarzenia kulturalne mają taki sam procent liczby osób, która może uczestniczyć w tych wydarzeniach. Wszystkie te informacje można znaleźć na stronie gov.pl, tam są te wszystkie obostrzenia bardzo wyraźnie opisane. Choćby mówimy tutaj też o mniejszej liczbie na weselach, Więc jakby no nie chcemy wchodzić w szczegóły, aż tak źle jeszcze teraz to nie wygląda, natomiast niewątpliwie jest to lampka ostrzegawcza dla wszystkich tych osób, które uważają, że właściwie pandemii nie ma i że możemy robić co chcemy, no bo lada moment może się okazać, że wszyscy będziemy z powrotem musieli zakładać maseczki.
Panie rzeczniku, mamy czwartek, godzinę prawie że 15. Przed nami weekend, czyli taki czas, kiedy wydarzeń w mieście dzieje się całkiem sporo. Czy Urząd Miasta, czy jednostki podległe Urzędowi Miasta dzisiaj po południu albo jutro rano będą pracowały nad tym, jak ograniczane będą wydarzenia zaplanowane przez magistrat. Mowa m.in. o wydarzeniach w Alei Kwiatowej czy o wydarzeniach w Instytucji Kultury.
Na pewno tak. Cały czas pracuje nasz zespół zarządzania kryzysowego, cały wydział, który jest w bieżącym kontakcie z Sanepidem, więc na pewno nasze jednostki, wszystkie wydarzenia, które mają jakikolwiek związek z Urzędem Miasta czy z naszymi jednostkami, będą musiały przestrzegać tych obostrzeń. Oczywiście nie mówimy tutaj o wydarzeniach tylko i wyłącznie organizowanych przez miasto. Wszelkie różnego rodzaju prywatne inicjatywy i przedsięwzięcia również będą musiały wziąć te obostrzenia pod uwagę. No i zakładam, że należy się w tej mierze spodziewać różnego rodzaju kontroli, bo i takie sygnały z Polski docierają, że jest to sprawdzane oczywiście wyrywkowo, no niemniej jednak dla naszego zdrowia i bezpieczeństwa nie możemy sobie pozwolić na omijanie zupełnie tych obostrzeń. Chodzi o nasze wspólne dobro.
Panie rzeczniku, na sam koniec jakiś apel do naszych widzów, do mieszkańców Szczecina?
Cóż tu apelować? Właściwie widzimy wszyscy, jaka jest sytuacja. Mnie osobiście bardzo smuci fakt, że wiele osób zaczyna kontestować to, co się dzieje. My wszyscy jesteśmy już tą pandemią zmęczeni. Ja sobie zdaję sprawę, że nie jest to łatwy i przyjemny temat. Wiem, że wszystkie obostrzenia dają się we znaki mieszkańcom, każdemu z nas. Niemniej jednak to tylko od nas zależy to, jak ta sprawa dalej się potoczy. Jeżeli nie chcemy dbać o siebie, każdy ma prawo postępować zgodnie z własnym sumieniem, to chociaż zadbajmy o naszych najbliższych. Ja myślę, że największym adwokatem tej całej sytuacji powinny być rodziny osób, których dotknął koronawirus i tych ewentualnych ofiar, bo przypomnę, że te liczby cały czas rosną niestety. I my możemy się tutaj oczywiście wymądrzać i cały czas mówić, że uważajmy na siebie i stosujmy się do obostrzeń, natomiast są osoby, które cały czas to będą kontestować, więc chcielibyśmy, prosimy, apelujemy, aby zachowywać zdrowy rozsądek, aby być odpowiedzialnym. Na pewno szybciej w ten sposób wrócimy do normy i również gospodarka stanie na nogi. Bez tego, bez odpowiedzialności na pewno ta cała sytuacja będzie trwała dłużej.
Łukasz Kolasa, rzecznik prasowy prezydenta Szczecina, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
A my przypominamy, Szczecin od soboty będzie żółtą strefą. Taka informacja została oficjalnie przekazana przez Ministerstwo Zdrowia. Wiąże się to z szeregiem obostrzeń, o których już dzisiaj mówiliśmy. Mowa m.in. o weselach, ale także o imprezach masowych. Jak zaznaczył wiceminister zdrowia, na ten moment, i to sformułowanie padło kilkukrotnie, na ten moment nie ma mowy o tym, żeby żółte strefy musiały nosić maseczki poza obszarami takimi jak galerie handlowe czy przestrzenie zamknięte. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę rzeczywiście dość dynamiczny współczynnik przyrostu zakażonych, no ta sytuacja również na bieżąco może się zmieniać. O wszystkim będziemy Was informować na portalu wszczecinie.pl.